Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień 4 kwietnia 2025 roku, poniedziałek. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem konia według chińskiego kalendarza i to właśnie ten konik Patataj sponsoruje nam dzisiaj naszą prognozę pogody. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj trzeci urzędnik, a nazwa jego brzmi pomnażać. Moi drodzy, miesiąc we władaniu metalowego smoka, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. Pamiętajcie o pustym kursie księżyca, uwzględniajcie istnienie takiego zjawiska astronomicznego i astrologicznego, planując swoje codzienne czynności i aktywności, bo to bardzo ważna część kalendarza lunarnego. Z kolei, bo to właśnie luna, tak, księżyc i pusty kurs księżyca dotyczy właśnie księżyca, tak, tego kalendarza lunarnego. Zatem, moi drodzy, wszystkie informacje na temat pustego kursu księżyca na miesiąc kwiecień znajdziecie na dole w opisie filmiku. Tam linkuję odpowiedni podcast na ten temat, ale też możecie w playliście pod tytułem Pusty kurs księżyca odszukać taki filmik edukacyjny z informacją pusty kurs księżyca, co to jest, co się wtedy dzieje, co powinniśmy robić, czego nie powinniśmy robić. Także zapraszam Was, moi drodzy, do zapoznania się również z tym krótkim filmikiem. Rok dalej we władaniu drewnianego węża Yin, moi drodzy, zarówno według kalendarza solarnego i lunarnego. I jeszcze trochę, jeszcze trochę, słuchajcie, tutaj ten wąż nam naprawdę będzie towarzyszył. Jeszcze trochę, jeszcze tutaj, słuchajcie, zdąży nieźle nabałaganić, bo już trochę bałagani. Drodzy moi, pamiętajcie o tym, że są na kanale dostępne właśnie horoskopy. Horoskopy na rok drewnianego węża Yin 2025 dla wszystkich znaków chińskiego zodiaku, Loszu Szczęśliwej Wędrującej Gwiazdy rok 2025 i, moi drodzy, również taki ogólny horoskop, jeden duży, długi, taki dłuższy troszeczkę filmik właśnie traktujący o ogólnej energii dla wszystkich znaków chińskiego zodiaku. Zapraszam zapoznać się. Kochani moi, trzeci urzędnik. Dzień bardzo dobry na wiele różnych czynności i aktywności związanych przede wszystkim z pomnażaniem, no bo nazwa trzeciego urzędnika to pomnażać. Zatem, moi drodzy, dzisiejszy dzień jest dniem dobrym na przykład na otwarcie biznesu, na podpisanie kontraktu, na konferencję, na zaręczyny, na przyjęcia i na odbieranie długów. Ale zwróćcie uwagę na pozycję naszej Wenus i naszego Merkurego. Tutaj troszkę może pewne plany trzeba byłoby zmodyfikować właśnie ze względu na to, co się dzieje na nieboskłonie. Moi drodzy, dzisiaj nie zaleca się pochówku zmarłych, rozpoczynania kuracji medycznych oraz robót w ogrodzie. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego tygrysa, konia, kozy i psa, neutralny dla królika, węża, koguta i świni, a zły dla szczura, bawołu, smoka i małpy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui.